Siemanko, witam Was serdecznie tutaj, kurde, z pięknej miejscóweczki przepełnionej hip-hopem i właśnie z tego oto miejsca chciałem Was zaprosić do kolejnego takiego miejsca, Festiwal Art of Breaking. To najlepsi b-boye będą się tam pojedynkować, a my z Cliffordem 25, czyli w piątek, będziemy mieli okazję zagrać dla Was koncercik przepyszny, a więc tutaj macie adresy wszystkie, możecie sobie sprawdzić. Art of Breaking, najlepszy breaking na świecie. Pozdrowienia Kido i Fabian, NTK, Tabasko Team, you know what I'm saying.